I ostatnią rzecz journal. A tu są moje podręczniki, tą, która jest ogromnym game. Teraz chciałam otworzyć zeszyty z Oxforda. Atomowe nawyki i do Hejka wszystkim, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Ja nazywam się Michalina Karasińska i jest mi bardzo miło, że mnie ponownie tutaj odwiedziliście. W dzisiejszym filmiku chciałam Wam pokazać moje przygotowania na jesień, moje przygotowania na szkołę. Troszkę wspomnę o tym życiu szkolnym, jak nie zwariować, jak być produktywnym, jak spełniać swoje cele i marzenia i przy tym się nie wypalić. Również wspomnę o moich jesiennych perełkach, o must have'ach, bez których absolutnie aktualnie nie wyobrażam sobie życia. Ułatwiają mi każdy jesienny dzień i warto to mieć i w swojej szafie, i w swoich półkach. Wspomnę o tym, jak zaopatrzyć się w rzeczy, których faktycznie potrzebujemy, jak nie oszaleć z wyprzedażami, jak nie wpaść w zakupoholizm oraz jak podsumować wakacje, żeby móc wejść w ten sezon jesienny z czystą z głową, z nowymi celami. Pierwszą rzeczą, od której chciałabym zacząć i chciałabym, żebyście wszyscy wy zaczęli, żeby stworzyć sobie taką pamiątkę, jest stworzenie podsumowania wakacji. Zapiszcie sobie wszystkie najważniejsze wydarzenia, jakie miały miejsce, najciekawsze wspomnienia i po prostu spójrzcie z taką refleksją na te wakacje, co udało Wam się osiągnąć. Bądźcie z siebie dumni, pamiętajcie, że ten czas nigdy nie będzie zmarnowany. I mam nadzieję, że mieliście dużo pięknych wspomnień, które będziecie mogli tutaj wypisać. Przeszukajcie swoją galerię, przeszukajcie <laughs> swoje wiadomości może z znajomymi i zapiszcie sobie wszystko i bądźcie dumni z tego, co udało Wam się osiągnąć, bo ja spełniłam kilka swoich marzeń, ja zrobiłam kilka ogromnych kroków, z których jestem bardzo dumna i takie spojrzenie na to sprawia, że od razu mam ciepełko na serduszku. Oczywiście jeszcze mamy wakacje, więc nie zamykajmy tego okresu wakacyjnego, ale już ustalmy sobie cele na jesień. Ja bardzo lubię ustawiać miesięczne cele, więc moje zapisane cele będą celami na wrzesień. Do tych celów, jeżeli musicie zrobić, to stwórzcie plan działania. Na przykład jeżeli waszym celem jest wyprzedanie szafy, no to nie napiszcie sobie jako cel wyprzedaj szafę, tylko napiszcie sobie jeszcze do tego plan, że sprzedawaj rzeczy na Vinted. I jeżeli naprawdę macie z tym taki problem jak ja, bo ja mam z tym ogromny problem, że ja strasznie prokrastynuję i odkładam, to nie znoszę wystawiać rzeczy na Vinted, to ustalcie sobie, że każdego dnia będziecie wystawiać jedną, dwie rzeczy. Naprawdę, jeżeli ten cel będzie taki mały, to dużo łatwiej będzie Wam się zmotywować do robienia tego, no bo to Wam zajmie pięć minut, a Wy będziecie nie dość, że jedną rzecz do przodu, to może jeszcze wystawicie więcej, bo Stwierdzicie, kurczę, to nie jest takie trudne, bo najciężej jest nam się do czegoś zabrać. Jeżeli chcecie zostać skupieni na tych celach i boicie się o to, że się pogubicie i po prostu znowu zapiszecie te cele, schowacie do szafki tą listę i zapomnicie i będziecie robić kolejny miesiąc to samo i za miesiąc będziecie stali w tym samym miejscu, to połóżcie sobie tą listę obok łóżka. Czytajcie za każdym razem, przed snem, jak się obudzicie. Po prostu miejcie tą listę ze sobą. Ja też bardzo polecam Wam ustawić sobie na przykład tą listę na tapetę lub vision board związaną z tą listą. Dzięki temu będziecie sobie ciągle to wizualizowali. Przed snem też warto na przykład pomarzyć sobie i pomyśleć, jak będzie nasze życie wyglądało po tym miesiącu, co się zmieni. I ustawiajcie sobie też takie cele przyszłościowe. Pomyślcie, jak wygląda wasza rutyna i napiszcie aktualnie, gdzie będziecie za pięć lat, jeżeli będzie wasza rutyna tak wyglądała, jak wygląda teraz, a jeżeli nie będzie Wam odpowiadało to miejsce, to pomyślcie, co należy w tej rutynie zmienić, żeby znaleźć się jednak w tym miejscu, w którym chcemy być. Pamiętajmy też, że cele muszą być realne. Nasz potencjał jest nieskończony i miejmy tego świadomość, ale cele muszą być realne i jeżeli nie uda nam się zrobić czegoś do końca, jeżeli powiedzmy ustaliliśmy sobie, że wysprzedamy całą szafę, a wysprzedaliśmy połowę, no to i tak bądźmy z siebie dumni, jeżeli my wiemy, że zrobiliśmy coś na sto procent lub przynajmniej staraliśmy się i każdego dnia ulepszaliśmy siebie, no to jakby to nie jest porażka. Porażką by było, gdybyście stali w miejscu. Niech waszym celem nie będzie perfekcja, ale progres. I tak z przygotowywań typowo na jesień, to chciałam jeszcze wspomnieć o tym, że teraz wszędzie będą wyprzedaże. Ludzie, wszędzie wyprzedaże. I ja Was błagam, to zabrzmi idiotycznie, ale unikajmy wyprzedaży. Szukajmy sobie na Pinterestie tego, co potrzebujemy i po prostu z taką listą idźmy na zakupy i kupujmy tylko to, co potrzebujemy. Jeżeli rzucą nam się w oczy te wyprzedaże i zobaczymy mnóstwo, milion świetnych rzeczy, to nieważne, w jak dobrej cenie to będzie, i tak wydamy więcej i będziemy mieli zbędne rzeczy. Pamiętajcie, żeby przejrzeć swoją szafę przed każdymi zakupami i po prostu uświadomcie sobie, ile tego macie i czego naprawdę potrzebujecie. O wielu rzeczach w szafie naprawdę mogliście zapomnieć, a są to rzeczy, które nadają się idealnie do waszych jesiennych outfitów. I kupujcie basiki. Basiki w szafie to jest coś, co nigdy się nie zmarnuje i niech będą to basiki dobrej jakości, żeby faktycznie służyły Wam na lata. Romantyzujmy również jesienny czas. Jest to idealny czas do romantyzowania. Uważam, że jesień i zima to absolutnie najpiękniejszy czas do romantyzowania swojego życia.
Picie gorącej herbatki, zapalenie sobie świeczuszki. U mnie ja kocham włączać na przykład moją lampę solną, która daje piękny efekt. Szukajmy piękna w takich małych rzeczach typu spadające liście. Przeglądajmy sobie też Pinteresta. Naprawdę to podnosi nasz poziom energii i oczywiście nie scrollujmy godzinami, bo to będzie się mijało z celem, ale takie po prostu przejrzenie sobie i zobaczenie tych swoich celi i tego idealnego życia jesiennego to naprawdę coś przyjemnego. I już przechodząc trochę do rad szkolnych, no to pierwszą rzeczą to planujcie wszystko z wyprzedzeniem. Jeżeli macie jakieś zadanie, zaplanujcie, kiedy je zrobicie. Ja staram się, ale nie zawsze mi niestety wychodzi, planować przyszły tydzień i rozplanowywać sobie tą pracę. Planowanie tygodnia sprawia, że nawet jeżeli czegoś nie uda Wam się zrobić w ciągu tego tygodnia, to macie jeszcze tą sobotę i niedzielę, w którym macie statystycznie mówiąc więcej czasu, więc możecie sobie coś tam nadrobić. Czytajcie sobie również tą listę regularnie, żeby ciągle być świadomym, nad czym musicie się skupić i nie marnować czasu na na przykład telefonie. Jeżeli macie skłonności do zapisywania za dużej listy zadań i po prostu na początku bierzecie się za te najprostsze, a na te ciężkie już po prostu na końcu dnia mówicie, że nie macie energii, to ustawiajcie sobie priorytety. Jest to zasada po prostu połknięcia żaby. Jeżeli zrobicie coś najgorszego na początku dnia, co było dla Was największym wyzwaniem na ten dzień, no to będziecie mieli to nie dość, że z głowy, to najprawdopodobniej dostaniecie motywację, że najgorsze macie za sobą i możecie zabrać się do roboty, możecie poczuć z siebie dumni. Naprawdę zasada priorytetów to jest game changer. Lecz często, gdy już tak się skupimy na tej produktywności, możemy wpaść w błędne koło produktywności. Na czym to polega? Że jeżeli skończycie całą swoją listę zadań, to bierzecie się za następne, nie dajecie sobie czasu na odpoczynek. Więc każde, w każdym tygodniu planujcie również czas na odpoczynek. Tak, to może zabrzmieć aktualnie dla Was zabawne, ale w-, naprawdę łatwo jest wpaść w to błędne koło produktywności i nie znajdywać przyjemności w codzienności. Ustalcie sobie, że na przykład w piątek będziecie spotykać się z swoją przyjaciółką na kawę lub sushi i będziecie świetnie spędzać czas. Znajdujcie dla siebie te przyjemności i pamiętajcie, żeby dalej tworzyć wspomnienia z ludźmi. No bo z ludźmi tworzymy wspomnienia, a odcięcie się od nich zupełnie będzie miało również negatywny wpływ na naszą psychikę. Z tym wiąże się negatywny wpływ na nasz mózg, a jeżeli nasz mózg będzie popsuty, to nasza praca, uczenie się i tak dalej będzie mniej efektywne. Myślcie tak, zdrowy rozsądek przede wszystkim. Zabrzmi sztampowo, ale zadbajcie o dobrą ilość snu. Błagam Was. Sen, jedzenie Czas na przyjemności, ruch i wasze życie będzie idealne. Naprawdę. Jeżeli zadbacie, ja wiem, że w życiu szkolnym jest ciężko, my często zarywamy noce, ale znajdźcie czas, w którym wasza praca jest najbardziej efektywna i te najcięższe zadania ustalajcie sobie, że wtedy będziecie robić. Jeżeli nie uda wam się czegoś zrobić, no to już odpuśćmy sobie czasem. Ustawiajmy sobie priorytety, co jest dla nas najważniejsze i te mniej ważne rzeczy często możemy sobie jednak odpuścić, bo niestety doba ma dalej tylko dwadzieścia cztery godziny i nagle te wakacje, gdzie mieliśmy tyle czasu, to zabierają nam ogrom czasu w szkole, ogrom czasu do jazdy, zmienienie cyklu pobudek. Naprawdę może to być męczące, więc zadbajcie o to, żeby być nawodnionym, żeby jeść regularnie. Naprawdę, ja na przykład miałam też tak, że ja zapominałam po prostu o jedzeniu i ja po prostu nie czułam głodu, bo byłam tak pochłonięta tą pracą. Więc nie kawa o godzinie dwudziestej czwartej, żeby po prostu nauczyć się czegoś i, i rano pójść do szkoły i napisać jakąś kartkówkę, tylko sen, a oceny na drugim miejscu. Dłuższe też życie w taki sposób, że będziemy zaniedbywać nasz sen, sprawi, że będziemy mieli gorszą koncentrację, więc nie będziemy i tak nic zapamiętywać, sorry. Inną rzeczą ułatwiającą funkcjonowanie jest utrzymywanie porządku. Ważne jest to, żeby mieć czyste i zorganizowane biurko. Na nim musi być dużo przestrzeni, żebyśmy mogli działać i mogli się skupić. Jeśli chodzi też o miejsca nauki, no to możecie odkrywać, zmieniajcie też miejsca, gdzie się uczycie, bo sprawi to, że wasz mózg będzie miał więcej bodźców i będzie bardziej skoncentrowany na nauce. Takie rzeczy, takie zmiany jak pójście do kawiarni i się pouczenie, czy pójście do biblioteki i tam zrobienie notatek, to może zabrzmieć tak prosto i tak mało znacząco, ale naprawdę nie dość, że nasz mózg lepiej będzie pracować, to również my będziemy tworzyć jakieś nowe wspomnienia, nowe doświadczenia. Naprawdę warto wprowadzać takie małe zmiany. A wracając do dobrze zorganizowanego biurka, to również bardzo ważną rzeczą jest posiadanie półki, gdzie macie tylko rzeczy związane z szkołą. Wszystkie zeszyty, wszystkie podręczniki, organizatory. Jeżeli jedna półka Wam nie starczy, zróbcie takich dziesięć. Ale niech to wszystko będzie w jednym miejscu i miejcie do tego stały dostęp, miejcie tam porządek, bądźcie tam zorganizowani. A jeżeli macie trudność z utrzymywaniem w ogóle porządku w pokoju, w waszym pokoju jest wieczny harmider, to ustalajcie sobie każdego dnia, obojętnie o której godzinie, ustawcie sobie na minutniku pięć minut i przez te pięć minut po prostu sprzątajcie. pięć minut to na tyle mało, że na pewno uda Wam się wcisnąć to gdzieś w Waszym dniu. A codziennie posprzątanie, pochowanie choćby jakichś rzeczy przez te pięć minut sprawi, że Wasza przestrzeń zawsze będzie czysta. Ja nie potrafię funkcjonować w zabrudzonym pokoju.
Nie potrafię się na niczym skupić i ja aktualnie nawet nie czuję potrzeby sprzątania codziennie te pięć minut, bo ja po prostu mam w tym pokoju czysto. Ale kiedyś tak nie było i potrzebowałam sobie ustalić te pięć minut każdego dnia, żeby stworzyć te nawyki, które sprawiły, że poziom mojego życia naprawdę się podniósł. Jeżeli dalej boisz się, że będziesz miał problem z podjęciem działania, spróbuj zastosować zasady pięciu sekund. Jeżeli złapiesz się na momencie, gdzie po prostu scrollujesz telefon i nic nie robisz, a masz do zrobienia pewne zadania, to zastosuj zasadę pięciu sekund. Odliczaj w głowie sobie pięć sekund i że masz w tym momencie wstać. Jeżeli powiesz sobie, że masz wstać w te pięć sekund i wstaniesz, to zmieni to zupełnie twoje życie. Obudzisz się i po prostu pójdź do działania. Przez te pięć minut spróbuj. Jeżeli masz problem z znalezieniem motywacji, to za każde takie większe zadanie ustalaj sobie jakiś prezent. Na przykład obiecaj sobie, że jeżeli napiszesz tą pracę z polskiego do poniedziałku, to pójdziesz sobie na kawę ze znajomymi. Albo kupisz sobie jakąś rzecz, którą chciałeś. Dawaj sobie takie prezenty, doceniaj siebie za działanie, a będziesz miał od razu większą motywację. Żeby oszczędzić czas rano, ponieważ nie oszukujmy się, wszyscy się rano śpieszymy, to pakujcie sobie wszystko dzień przed. Przygotowujcie sobie nawet outfity dzień przed. Przygotowując jedzenie do szkoły, i ja bardzo Wam polecam jednak jeść jeszcze w domu coś. Ja wiem, że często ludzie nie są przyzwyczajeni do jedzenia o tak wczesnych porach, ale dbajmy o to, żeby faktycznie odżywiać swój organizm prawidłowo. To przygotowując jedzenie do szkoły, możecie sobie przygotować na kilka dni. Ja na przykład gotuję kilka owsianek, wkładam je do pojemników, do tego dodatki dodaję po prostu dzień przed i mam gotowy posiłek. Gotujcie na zapas, róbcie meal prep i wszystko będzie dużo łatwiejsze. Nie będziecie musieli przygotowywać każdego dnia czegoś innego i poświęcać na to dużo czasu. Zadbaj, żeby w tej rutynie, która ma być produktywna, był też czas dla ciebie. Znajdź dla siebie te piętnaście minut chociaż w ciągu całego dnia i porób to, co naj-, najprościej cię uszczęśliwia, co sprawia, że uśmiechasz się, co ci pozwala realnie odpocząć. A jak jesteś już w szkole, to naprawdę skup się na nauce. Szkoda marnować tego czasu w szkole i tak w niej siedzi. Naucz się wykorzystywać produktywnie przerwy, bądź skupiona na lekcji, rób notatki, bo będziesz musiała zrobić to w domu, jeżeli chcesz mieć jakieś oceny. A naprawdę tego czasu jest bardzo mało w ciągu doby i, i warto oszczędzać każdą minutę. Wspomniałam już wcześniej o tym, że należy dbać o relacje z ludźmi, ale pamiętajmy również, że każdy ma swoje życie i to, że ty masz teraz na kogoś czas, nie oznacza, że oni będą na ciebie mieli czas. Musisz to akceptować. Każdy ma swoje życie i każdy jest skupiony na swoich celach. Jeżeli coś już ci nie wyjdzie, to pomyśl, co możesz w przyszłości robić lepiej, a nie dobijaj się, że jesteś beznadziejna.
Zaplanuj, jak powinnaś następnym razem podjąć działanie, żeby osiągnąć sukces i nie ponieść znowu porażki. Chociaż porażka jest mylnym pojęciem, ponieważ porażką jest niespróbowanie, a nie upadek. Pamiętajcie, że zawsze progress over perfection. I już tak na koniec z moich rad, pamiętajcie o tym, żeby być optymistami i być pewnym dobrych ocen. Jeżeli się do czegoś przygotowywaliście, jeżeli się do czegoś uczyliście, a stresuje Was jakiś sprawdzian, no to pójdźcie sobie przed nim do łazienki i upewnijcie się, że jesteście sami. A nawet jeżeli ktoś Was na tym przyłapie, to uwierzcie, nic się nie stało. Ja miałam takie przypadki. Powiedzcie sobie do lustra w szkole: jesteś najlepsza, dostaniesz sześć, masz całą potrzebną wiedzę. Nastawcie się pozytywnie, bądźcie tacy nabuzowani, mówcie sobie komplementy, a gdy wejdziecie z taką pewnością siebie na ten sprawdzian, jeżeli będziecie wszystkim życzyć powodzenia, to przysięgam Wam, pójdzie Wam zdecydowanie lepiej. Ja od momentu, kiedy to stosuję, naprawdę dostaję praktycznie same dobre oceny. I bądźmy pozytywnie nastawieni do ludzi, mówmy ludziom w szkole komplementy i podnośmy swoje poziomy wibracji ciągle. Bądźmy uśmiechnięci, ludzie kochają takich ludzi. I to są wszystkie rady, jakie mam na dzisiaj, jak należy działać i co robić, żeby w szkole nie zwariować. I teraz chciałam przejść do takich moich must have'ów, które ułatwiają mi życie każdego dnia i umożliwiają mi bycie produktywnym, nie przejmowanie się niektórymi rzeczami i po prostu romantyzowanie życia również jest z tym związane. Uważam, że każdy powinien zaopatrzyć się w dobrą śniadaniówkę, najlepiej podzieloną na kilka części. Moja się prezentuje tak i naprawdę bardzo dobrze mi się sprawdza. Innymi nieodłącznymi rzeczami jest słoiczek na różnego rodzaju jogurty, owsianki i po prostu wszystko. Ja robię takie rzeczy najczęściej na zapas, na przykład puddingi chia, to robię od razu kilka słoiczków i mam od razu na cały tydzień do szkoły. Pamiętajmy o nawodnieniu, pamiętajmy o wodzie, butelka Daffy czy po prostu jakaś większa butelka na wodę i będziemy hydrated. I ostatnią rzeczą, która jest ogromnym game changerem dla mnie, jest taki kubek na kawę. Przed wyjściem do szkoły robicie sobie jakąś kawkę, herbatkę i po prostu w drodze do szkoły, w autobusie, w pociągu, gdzie jesteście. I to nie dość, że jest idealne romantyzowanie życia, daje Wam ciepełko, bo nie oszukujmy się, rano jest tak zimno w jesień i zimę. Więc to jest taki mój zdecydowanie must have i jeżeli przetestujecie, to się zakochacie. Jeśli chodzi o takie typowe szkolne must have'y, no to tak wyglądają moi następujący ulubieńcy. Wspomnę tylko o takich podstawowych rzeczach. Yy, są to oczywiście cienkopisy ze Stabilo. Yy, czarny to jest must have, a warto mieć po prostu kilka jakichś kolorów, ponieważ estetyczne notatki naprawdę ułatwiają naukę. Ja na przykład jako wzrokowiec przez robienie notatek najwięcej się uczę. Długopisy do kaligrafii, ja je kupiłam w Biedronce, są absolutnie świetne. Najbardziej klasyczny długopis Bica, must have każdego.
Oczywiście takie podstawy jak ołówek, zakreślacze z Stabilo oraz zakreślacze z Faber-Castell. Ja na przykład w tym roku nie miałam potrzeby niczego kupywania. Kupmy dobre produkty, które będą nam służyły na lata. Nie kupujmy każdego roku nowych rzeczy typu linijka, kalkulator, klej, nożyczki. Nie ma co kupywać, jeżeli macie. Naprawdę zróbcie research, co macie w tych szufladach pochowane przed jakimikolwiek zakupami szkolnymi. By planować i mieć wszystko w jednym miejscu, Wam polecam bullet journal. Nie musi to być nic drogiego. Mi na przykład osobiście szkoda pieniędzy na jakiś super drogi bullet journal, więc ja używam takiego. Kupiłam go kiedyś w Biedronce, ale na dobrą sprawę waszym journalem może być po prostu zwykły zeszyt. I zeszytami, bez których absolutnie nie wyobrażam sobie swojego życia, są zeszyty z Oxfordu. Wiem, trochę sztampowe, niektórzy uważają, że nie są te zeszyty warte swoich pieniędzy, ale w aktualnych czasach ta różnica pomiędzy tymi zeszytami naprawdę nie jest duża. Policzcie to sobie, proszę. Używając mocnych zakreślaczy i tego wszystkiego nigdy nie miałam w nich problemu, żeby cokolwiek mi się przebiło, a dotyk tego papieru to po prostu jest czysta przyjemność i od kilku lat w sumie żyję na zeszytach z Oxfordu. Moimi absolutnie ulubionymi zeszytami z Oxfordu są właśnie koło zeszyty. One najlepiej mi się sprawdzają. Wyrywanie z nich kartek to naprawdę jest prościzna i w nim robię notatki z wszystkiego, z czego muszę się uczyć. I taka moja przestroga dla Was. Nie kupujcie zbyt wielkich zeszytów. Naprawdę lepiej nosić mniej w plecaku i zmieniać regularnie te zeszyty, niż kupować duże. Ja na przykład z matematyki mam tylko jeden zeszyt, który jest tak duży i po prostu aktualnie nie wyobrażam sobie z matematyką innego zeszytu. Pamiętajcie, że na wielu przedmiotach nawet nie ma potrzeby na dobrą sprawę pisać zbyt wiele, więc nie kupujcie takich cegieł, bo ja popełniłam ten błąd i nie dość, że rok się męczyłam z strasznie ciężkim plecakiem, to jeszcze teraz mam te zeszyty praktycznie puste. Oczywiście w szafce również warto mieć jakieś inne zeszyty, jeżeli na przykład decydujecie się na zeszyty z Oxfordu, jakieś tańsze i po prostu używacie je jako typowe brudnopisy na przykład, jeżeli szkoda Wam pieniędzy. Na tą droższą, ale dużo lepszą jakościowo opcję. Teraz chciałam otworzyć z Wami paczkę. Jest to paczka z moimi podręcznikami oraz e, innymi książkami. Jest. Udało się. Pierwsze, co Wam pokażę, to są moje dwie książki samorozwojowe. Po prostu przeczytałam już wszystkie i potrzebowałam mieć jakieś dwie nowe na półce aktualnie. Atomowe nawyki i Droga artysty. A tu są moje podręczniki i jak widzicie, jest tylko część, ponieważ ja Was najszczerzej zachęcam do kupowania podręczników z drugiej ręki.
Nie przepłacajmy. Ja również sprzedałam swoje podręczniki. Naprawdę bądźmy minimalistami, nie przepłacajmy na rzeczach, na których nie trzeba i sprzedajmy to, czego nie używamy. Ja jednak natomiast z racji, że jestem dużą estetką, to nie mogłabym sobie pozwolić na jakieś zniszczone podręczniki, bo po prostu dużo gorzej by mi się z nich uczyło. Więc z takich najważniejszych dla mnie przedmiotów typu polski, matematyka, biologia czy angielski po prostu kupuję nowe, ponieważ dużo przyjemniej jest mi się wtedy z nich uczyć. I chciałabym jeszcze wspomnieć o tym, że na przykład nie ma potrzeby kupowania plecaka co roku. Ja mam swój, mój jest z Betlewskiego i służy mi już od kilku lat i nie mam zamiaru go zmienić. Ja też w szkole mam szafki, więc część rzeczy trzymam zawsze w szafce i dzięki temu mogę też często chodzić z zwykłą torbą szmacianą. Mam taką w kilku kolorach i powiem Wam, że naprawdę dobrze mi się sprawdzają. A jeśli chodzi o mój piórnik, to albo po prostu biorę sobie kilka rzeczy, których potrzebuję w szkole i nawet zapominam o piórniku, albo biorę sobie ten i on jest również z Oxford. I mam nadzieję, że wspomniałam o wszystkim, o czym chciałam wspomnieć. Boję się, jak długi będzie ten filmik. Mam nadzieję, że żeby nie zapomnieć żadnej rady, którą tutaj dałam, zapisaliście sobie je. Jak nie, możecie wrócić do filmiku i po prostu przypomnieć sobie to wszystko. Ja trzymam za Was mocno kciuki, żebyście w tym nowym roku szkolnym naprawdę się spełniali i byli z siebie dumni na końcu. Perfekcję odłóżmy na bok i też pamiętajmy o tym, żeby cieszyć się chwilą, bo jednak jesteśmy w tych latach naszego życia, gdzie trzeba z tego życia korzystać. Jeszcze raz bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku w czwartek. Buźka!